Szlifowanie, gruntowanie, wyrównywanie to tylko niektóre z czynności, jakie należy wykonać, przygotowując schody do płytkowania. W tym filmie pokażę Ci, jak ja to wykonuję, pokażę Ci, czego do tego używam, więc bez zbędnego przedłużania, ja jestem Rafał i zapraszam Cię na film. W poprzednim filmie na tej klatce wykonywałem gładzie, więc jeżeli temat Cię interesuje, odsyłam Cię do poprzedniego filmu. W tym chcę Ci pokazać, jak przygotować, czy jak ja przygotowuję schody pod płytki wielkoformatowe, a dokładnie płytki sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, które tutaj zostały zakupione. Podest na samej górze klatki schodowej nie wymaga zbyt dużo pracy. Jedynie co tu wykonałem, to zeszlifowałem pozostałości po gładziach, jakichś brudach i tak dalej. I całość została zagruntowana. Powierzchnia jest w miarę równa, trzyma poziom, więc na tym etapie po prostu to zostawiam. Większość czasu poświęcę na omówienie, jak przygotować schody, które no niestety nie zostały zbyt dokładnie przygotowane, więc wymagają delikatnych albo niedelikatnych poprawek. Jak widzicie, nawet po szlifowaniu, tak jak mówiłem, zgrubnym tych wszystkich największych garbów, te schody pozostawiają wiele do życzenia. Tu nawet nie ma oczka, a tym bardziej nawet nie ma linii prostej, dlatego stwierdziłem, że no trzeba to nadlać. Tak jak wspominałem wcześniej, całość została zeszlifowana, zagruntowana dzień wcześniej, no i teraz to będę równał. Jak to za chwilę Wam pokażę. Jeszcze Wam pokażę, w jakim stanie są spoczniki, które też, też by wypadało wyrównać, bo no też delikatnie nie wyszło. Niby na początku tutaj jest w miarę ok, no ale tam na końcu jest już dwa centymetry, więc stwierdziłem, że na spoczniki wylewam samo poziom, bo chodzi o to, żeby przygotować odpowiednio mm, całą powierzchnię teraz, a nie ładować tony kleju, żeby potem po pierwsze dłużej się robiło, klej jest drogi, a ja się nie chcę nerwować, to jest najważniejsze, dlatego stwierdzam, że wolę poświęcić dniówkę na przygotowanie sobie wszystkiego, zostawić to do wyschnięcia, a potem z uśmiechem na twarzy po prostu kleić sobie płyteczki. Z racji tego, że ja mam do nadlania plus minus centymetr, nie licząc oczywiście górek i dolinek, które są na tych schodach, stwierdziłem, że najlepszy sposób mm, zrobienia szablonu, czy ograniczenia, czy o, zrobienia prowadnicy do, do wyrównywania, to będzie pocięcie zwykłej płyty G K na dziesięciocentymetrowe paski i zamocowanie ich do stopnia. Nie wiercę, można to oczywiście robić na kołkach, ale ja tego nie robię, żeby to wyszło szybciej. Tu mam troszkę kleju do płytek rozrobionego i pianoklej. I na ciapeczkach sobie to ustawiam. Pianoklej wiąże w minutkę, klej troszkę dłużej. Klej mi nie pozwala, powiedzmy, żeby tej pianie wycisnąć, więc parę minut i macie e, wszystkie schody zaszałowane, więc można to dalej robić. Jeżeli chodzi o wyznaczanie wysokości, wszystkie stopnie są zrobione na osiemnaście centymetrów. Widzieliście, że przy pomocy lasera sobie Przenoszę kreski, tak żeby wszędzie było to osiemnaście centymetrów. No i widzicie, jak w niektórych miejscach tam jest na zero, tam jest centymetr, no delikatnie są pochylone te schody, garby, dolinki i tak dalej. Dlatego, żeby nie równać, jeszcze raz powtarzam, klejem tego wszystkiego, wolę to teraz zrobić i zaszałować i nadlać w późniejszym etapie. Ostatnimi elementami do przygotowania są podesty. I teraz jak chwycić poziom, czy jak wyznaczyć poziom na nierównej posadzce, tak żeby wylać spokojnie samopoziom i on był w poziomie. Bo przypominam, że masa samopoziomująca, ona w magiczny sposób się nie rozleje. Trzeba mieć punkty odniesienia, potem się to wałkuje i dopiero ona się w jakimś tam stopniu rozlewa i równa i przez to jest w poziomie. Ale potrzebujecie mieć punkty odniesienia. I teraz tak, zazwyczaj używam takich riperów. One pomagają wyznaczyć wysokość wylewki. To się stawia, moment, gdzie to widać, tu. To się stawia na wylewkę. Tutaj się śrubą reguluje wysokość, do której będzie wylewana zaprawa i tyle. Banalnie proste, ale z racji tego, że nie każdy to ma, są jeszcze takie plastikowe ripery przyklejane do posadzki, ale powiem szczerze, ja zawsze o nich zapominam, ale zawsze są na robocie. Ja to stąd wyciągnę. Kołki, na przykład kołki szybkiego montażu. I teraz tak, nawiercacie sobie co, nie wiem, trzydzieści centymetrów w posadzce, tylko nie w posadzce, gdzie jest ogrzewanie podłogowe, bo to zrobicie niefajną rzecz, ale tu jest lany strop, więc co trzydzieści centymetrów sobie nawierciłem otwory i wkładacie sobie kołeczki. Następnie rzucacie sobie laser. Przypominam, u mnie to jest wysokość pierwszego stopnia, wysokość pierwszego schoda i na przykład przy użyciu nożyc do blachy, nie wiem, widać, jak co to zrobię przebitkę, dokąd mi sięga laser, biorę i po prostu odcinam sobie nadmiar kołka. I teraz wiem, że leję, lejąc y, samopoziom, muszę go nalać tyle, żeby mi zakrył y, wierzchołek tego obciętego kołka. Przez to jest to banalnie proste. Schody wyrównane i wyschnięte, to samo się tyczy podestów. I teraz już Wam tłumaczę, czym to robiłem, jak to robiłem. Jeżeli chodzi o produkty, to na te, na podesty szedł Sopro W S trzysta pięćdziesiąt, a na schody dawałem pomarańczowego Atlasa, to jest bodajże Atlas Express, coś takiego. Oba produkty są szybkie, bo tutaj klienci uczęszczają do pracy i tak dalej. Ogólnie z tej klatki się korzysta, więc jeżeli oni idą do pracy, to ja mam określone, nazwijmy to, okienko czasowe, które pozwala mi pracować. Nie mogłem użyć no, normalnych produktów, dlatego właśnie padł wybór na te, a nie inne produkty.
I teraz jeszcze Wam pokażę, jak ja prostowałem te schody już po wyschnięciu. Te akurat są jeszcze, nazwijmy to, nierozebrane. Tak jak wcześniej wspominałem, jako listwy startowe do prostowania użyłem płyty G K montowanej na kleju i na piance, dlatego żeby to szybko po prostu hmm, było zdatne do zalewania. Zalewane, tak jak widzicie, klejem do płytek, mam to równe. O ile tutaj to jest banalnie proste, bo sobie ściągacie, o tyle tutaj, jeżeli chodzi o tył, nazwijmy to schoda, to wyznaczałem go sobie, jak wyznaczałem te wysokości tutaj laserem, co widzieliście już, to to znaczyłem sobie oprócz tych kresek tutaj, zaznaczyłem sobie ten tył. No i względem niego przyklejałem sobie taśmę i względem niej sobie do dołu tej taśmy po prostu tak trzymałem pióro, żeby to sobie ściągnąć. Szybko, łatwo i przyjemnie. Jedynie to trzeba odbić, ale tego dzisiaj nie będę robił, bo już jestem na etapie płytkowania, więc zapraszam na górę. Bo widzicie, tu jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda po otwarciu tych schodów. Piankę sobie pozdrapałem, tego ciapeczka dwumilimetrowego z kleju. Już nic z tym nie robię, to już tak zostaje i dzięki temu mam równe schody. Oczywiście takimi niuansami jak tutaj się nie przejmuję, bo tu chodziło o to, żeby była równa płaszczyzna schoda. I lecimy do góry. Tutaj już sobie górny podest wypłytkowałem. Tam na samym końcu, nie wiem, czy to będzie widać, czy nie, może zobaczę. Hubercie, daj zbliżenie. Tam sobie przykleiłem kawałek płytki w ramach testów kleju, bo tutaj kleję na szybkim kleju, ale nie na atlasie, tylko na botamencie H P dwadzieścia dziewięć. Chyba tak. Taki dziwny klej, ale o tym za chwilkę. I teraz spójrzcie. Ja już kiedyś wspominałem na innych filmach ze schodami, że najpierw kleję sobie stopnicę, a jak to wyschnie, podklejam sobie podstopnicę. I teraz tak, ktoś już może powiedzieć, że dlaczego już są klinki i tak dalej. Te płytki są strasznie bananowate i robię w ten sposób, że na początku i na końcu daję sobie klina, poziomica, wibrator do płytek i po prostu całego tego garba zbijam do środka. Ale żeby mi całą płytkę nie wbiło, no to te same skrajne rogi muszę mieć podparte. Jeżeli chodzi o klejenie płytek, to robię to metodą kombinowaną, czyli klej na podłoże i klej na płytkę, grzebek dziesiątka w obu przypadkach. Jeżeli chodzi o ciekawsze rzeczy, to może ktoś zauważył, że mam tutaj zacięte płytki na czterdzieści pięć stopni i możecie się spytać, jak to płytki na czterdzieści pięć na schodach.
Jak to?
Ano można, a w sumie nie można, Jeżeli robicie to, nazwijmy to tradycyjnie, czyli uzupełnialibyście to fugą cementową. Ja tutaj będę dawał albo żywicę, albo fugę epoksydową, to sobie uznam. Chodzi o to, żeby nie dawać tutaj listew i żeby to jakoś normalnie wyglądało. Inwestorowi tak średnio się widziały listwy, a jeżeli się widziały, no to były mega drogie. Więc z technicznego punktu widzenia można zrobić zacięcie na czterdzieści pięć stopni, ale trzeba to uzupełnić, no tak mówię, albo żywicą kamieniarską, albo epoksydem, czyli czymś mega twardym, żeby sam narożnik nie pękał. Pewnie, jeżeli ktoś przywali czymś mega mocnym w to, no to odpryśnie, ale to samo by było z listwami, też by się uszkodziła listwa i też by wyglądało to brzydko, więc co się komu widzi. Jeżeli chodzi o epoksyd czy e, żywicę, macie klejone spieki w ten sposób na różnych płaszczyznach, jakieś marmury, kamienie i tak dalej, i tak dalej. I też to funkcjonuje, więc to jest zawsze jakaś alternatywa, z tym, że przy czymś takim, no niestety jest troszkę więcej roboty, bo macie w moim przypadku chyba trzydzieści jeden schodów do, do zacięcia. Nie? Z racji tego, że robię na szybkim kleju, e, poświęcam sobie połowę dnia na przygotówkę, bo widzicie, że ja już mam tutaj nacięte wszystkie stopnice i e, dopiero jak mam nacięty, nazwijmy to cały bieg, biorę się za klejenie, tak żeby klej, on ma bodajże trzy godziny, trzy albo cztery godziny schnięcia, żeby to zdążyło doschnąć do powrotu klientów. Przynajmniej taki jest plan. Choć tam już patrzę, czy ostatnio to sprawdzałem, to to już podeschło, więc jest bardzo duża szansa, że wyrobię się ze wszystkim. No i tak wygląda, że połowę dnia przygotowuję sobie bieg, drugą połowę sobie kleję. No i tak codziennie. Ile mi z tym zejdzie? Nie mam zielonego pojęcia, jest troszkę zabawy. Prawdopodobnie tutaj nie będę robił cokolików, tylko pójdą z M D F-u i to raczej nie teraz. Na chwilę obecną cokoli, cokoliki z płytek są przez klienta wykluczone. No nie podobają mi się. Co sobie uzna? Nie wiem, nie wnikam. Aha, jest jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć, a mianowicie ustawiłem sobie laser, żeby mi tak świecił po tej krawędzi, nie? Czyli po tej krawędzi, gdzie jest wytynkowane. I względem tego ustawiam sobie e, schody, nie? Do jednej linii, tak, żeby tutaj wyszedł potem pion. I tak też jest ustawiona tutaj fuga, więc wszystko będzie w jednej linii. I to samo będzie się przekładało na niższe, nazwijmy to, piętra. To by było na tyle w tym filmie, jeżeli chodzi o przygotowanie schodów pod płytkowanie. Jeżeli są jakiekolwiek pytania, sekcja komentarzy jest dla Was. Jeżeli są bardziej rozbudowane pytania, czy to związane z płytkami, ze schodami, czy ogólnie z branżą wykończeniową, odsyłam na konstruktywna grupa budowlana na Facebooku. Tam można zadać pytanie, uzyskacie odpowiedź i mam nadzieję, że do następnego.